Być albo nie być. Pamiętasz?
Być albo nie być.
Co dalej?
Być albo nie być.
Być albo nie być, oto jest pytanie. Powtórz.
Oto pytanie.
Powtórz całość.
Kto pyta, nie błądzi.
Co powiedziałeś?
Oto jest przysłowie.
Powtarzam. Być.
Być.
Albo, albo.
Nie być.
Nie. Albo.
Nie albo.
Z- Zabiję cię.
Jezu, zabije cię.
Nie. Nie być albo nie być. Nie być albo być.
Czy autor tej sztuki był debilem?
Ty jesteś debilem.
Ja jestem aktorem.
A jestem piekarzem.
Poproszę bagietkę.
A w ryj chcesz?
Nie ma bagietek?
Uważaj. Powiesz ten monolog. Raz. Jeżeli nie powiesz, dostaniesz. Dwa. Bagietek zabrakło. Trzy. Rozumiesz?
Rozumiem.
Monolog?
Być albo nie być, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, gdy Hamlet książę duński przyjedzie na krowie.